I to rozkład taki duży wyszedł, ale szybko skrócimy, bo ogólnie pytaliśmy się o nowy przychód, tak? Pozyskiwanie dochodu. No i rzeczywiście to pozyskiwanie dochodu to przyniesie Ci to jakąś satysfakcję i zadowolenie. Może to być związek z też wystrojem, dekoracjami, a jakimś pięknem. Karty, które mówią, że coś jest w planach, ale jeszcze te plany nie są wdrożone, czyli przyglądanie się czemuś. Może tu chodzi o kilka opcji. Natomiast karty usilnie, a to usilnie mi chciały pokazać i powiedzieć jedną rzecz. Najważniejsza w tej chwili rzecz to jest taka potrzeba harmonii i stabilizacji. I coś takiego jak konieczność pogodzenia się z tym, co było. Czyli coś się takiego wydarzyło, że aż ściska mi w gardle. I to właśnie karty chciały mi naprawdę tutaj powiedzieć i tak widać. Karty, które mówią, że mam kreatywność. I rzeczywiście ta kreatywność twoja, yy, powiem ci, może przynieść niezły tobie sukces. Karty, które mówią o yy, chęci podróżowania, dalszych podróży, bliskich podróży, chęci zmiany miejsca zamieszkania, chęci na przykład y, taki przełom w życiu uczuciowym i rodzinnym. I karty również mówią o harmonii z ludźmi. Wiesz, bo ja tutaj właśnie widzę trochę takie y, może problemy w komunikacji z ludźmi. Y, to też. Natomiast jedna rzecz, że w tej chwili i może od dłuższego czasu nad tym pracujesz, bo ja też widzę właśnie zawierania dużych, dużych znajomości. Więc wszystkiego dobrego.